Siemano, siemano, witam wszystkich. Dzisiaj piąteczek, rozpoczynamy yy, weekendowe, jakby nie patrzeć, zmagania ligowe przed przerwą reprezentacyjną. Matko Boska, teraz do mnie dotarło, co ja będę tutaj grał od poniedziałku do środy, bo nic nie ma kompletnie. No i smutek. No ale dobra, dzisiaj, <laughs> dzisiaj jest co jeszcze tutaj zagrać. Dzisiaj gramy na Betfanie i oczywiście tutaj czeka również promocja na wszystkich nowych użytkowników. Jeżeli jeszcze nie masz tam konta, to możesz takie założyć. Możesz to zrobić oczywiście z naszego linku, który będzie się znajdował w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i następnie wystarczy, że wpłacisz minimum pięć dyszek, maksymalnie sto pięćdziesiąt i Betfan potraja. Potraja tutaj pierwszy depozyt, tak wygląda właśnie promocja bonusu powitalnego w tym legalnym w Polsce bukmacherze. Przykładowo wpłacasz sobie sto pięćdziesiąt, co jest maksymalną wpłatą przy pierwszym depozycie, no i dostajesz trzy stówki jeszcze bonusu, czyli czterysta pięćdziesiąt masz łącznie. Za bonus oczywiście grasz jak chcesz. Jedyne tutaj wymagania ze strony Betfana to kupon składający się z co najmniej dwóch zdarzeń, czyli od dubli tutaj zaczynamy i łączny kurs minimalny trzy zero zero. Nie ma tutaj wymagań na poszczególne zdarzenia, na kurs na poszczególne zdarzenia, także tutaj tylko łączny na całym kuponie musi być nie mniejszy niż trójeczka. Yy, tak to wygląda właśnie w Betfanie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to jeszcze raz odsyłam tutaj do pierwszego komentarza pod tym filmem. O Betfanie przynajmniej o promocji dużo nie gadam, bo nie jest to skomplikowane, jest to bardzo proste wręcz. Wręcz banalnie proste. No i dobra, ale jeszcze dwie dyszki tutaj do rozdania będą oczywiście, też na Betfanie, czyli konkursiwo. Co trzeba zrobić, żeby tutaj o te dwie dyszki sobie powalczyć? Łapa w górę, subskrypcja, dwie bardzo proste sprawy, zresztą jak zawsze, co film jest tutaj tak samo. I w komentarzu typujemy dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Empoli a Bolonią. Typujemy do godziny... O, se wyłączyłem i teraz nie wiem do której. Typujemy do godziny dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez e-maila gracza na Betfan. Tam są niestety e-maile, ściągawa jak zawsze na dole, nie biorą udziału w zabawie. <clears throat> No i dobra, wczorajszy kupon, bardzo fajnie tutaj siadł dubelek, jedna kartka, no i tutaj jedna kartka w meczu Liverpoolu. Wielkie brawa dla Slavii, bo już przy trzy do zera i grali znowu w dziesiątkę, no to na pewno dwumecz był rozstrzygnięty, a oni i tak strzelili tutaj brameczkę, także dzięki bardzo, farcik, farcik, nie ma co tutaj ukrywać. Statystyki, no i myślę, że możemy lecieć z dzisiejszym dublem. Na dzisiaj właśnie będzie dubelek, już tutaj zdradziłem. I polecę sobie, jakby nie patrzeć tutaj chronologicznie, czyli o dwudziestej trzydzieści Kolonia z Lipskiem, no i stałem tutaj na zwycięstwo Lipska. Tu sprawa jest o tyle prosta, że Lipsk ostatnio właśnie gra z drużynami z dołu tabeli, no i potrafią te mecze wygrywać. Z Bochum jeden do czterech, z, Dar- z Darmstadt u siebie dwa do zera. Także no to jest akurat idealna okazja dla yy, byków, byków z Lipska, żeby sobie tutaj umocnić się na piątym yy, miejscu. No i gdzieś tutaj presować, presować Borussię Dortmund, a później jeszcze Stuttgart, bo tutaj jest yy, punkt straty i siedem punktów straty gdzieś tutaj do podium. Do czwartego jest punkt, a do podium siedem. Także dzisiaj Kolonia, która ostatnio sobie radzi dosyć słabo, w ostatnich pięciu meczach tylko trzy remisy, no myślę, że po prostu nie wyjdą. Nie wyjdą zwycięsko, a w ogóle nawet remisu nie zdobędą. No to, to, to wiadomo, o co tutaj chodzi. Granie na faworyta. <laughs> No i dobra, La Liga.
Wczoraj już tutaj mi to wpadło w oko. Sociedad z Cadiz. Faule będą niżej. I tu mnie interesuje linia na faule Sociedad. Jest tylko trzynaście i pół. Na Sociedad już bywały tutaj linie w tym sezonie dużo wyższe. Zdarzało się nawet po szesnaście i pół. Także bardzo się tutaj zdziwiłem, że jest taka linia wystawiona trzynaście i pół. W poprzednim meczu chyba było trzydzieści jeden fauli bezpośrednim. trzydzieści jeden fauli, gdzie Sociedad y, zrobił piętnaście. No oni tutaj naprawdę potrafią tych fauli y, nastukać dużo. No a co by tutaj jeszcze nie patrzeć, y, została im już tylko liga. Dzisiaj grają jeszcze z Cadiz, które ostatnio wygrało z Atletico Madryt, więc mogą być tutaj też nabuzowani. Mogą być nabuzowani i wcale to nie musi być taki łatwy mecz dla Sociedadu. Niemniej, no ja tu po prostu liczę na czternaście fauli ze strony gospodarzy. No i tak jak mówiłem, znaczy nie wiem czy mówiłem, ale teraz mówię. Jest to całkiem przyjemny dubel na dzisiaj, także też za sto pięćdziesiąt to będę grał. I też prawie dwie stówki tutaj będą mogły wrócić. Klikam zagraj. No i postawione. Piękna sprawa, dziękuję, że byliście. Miłego piątku, miłego generalnie weekendu. Pewnie jutro jakiś film wleci rano jak zawsze i pewnie jakiś live'ik będzie. Tymczasem odpoczywajcie od naszych mord i miłego dzionka. Elo!